Hej, z tej strony Pvlg, 3 lata później. Jakimś cudem trafiliście na tą serię z Animal Crossing? Spoko. Aktualnie będę zaczynał drugą, na żywo, na Twitchu. Zapraszam, linki są w opisie. A tymczasem do materiału. Nie wiem, czy mam nadzieję, że to nie jest nazwa wyspy. Dobra, moment. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie teraz potwierdzenia. Mamy 4 wyspy do wyboru. Chyba ta będzie najciekawsza. Tak mi się wydaje. Namiot. Mapa. No dobra. O, to jest safe, ok. A mapa? A mapa jest w rogu. No dobra. No to ja gdzieś tutaj chcę, nie? Nie wiem, gdzie teraz. <laughs> Tak jest, będziemy sąsiadami. O nie, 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 nie. Takie duże? No to nie, to nie tutaj. Nie. Niech sobie wyobrażę. Tak jest. Bo tu już gadałem, nie? O. Dla mnie to jest dobre miejsce. Wygląda świetnie. Tu mam Mirę. Jeszcze Antonio. O.
On może gdzieś tutaj sobie szuka miejsca. Bo co, tu jest sporo drzew. Bardzo dużo drzew. Tam gdzieś jest plaża, nie? Znaczy tu jest plaża w sumie też. Chociaż w sumie może gdzie indziej niech się przejdzie. Znajdę ci miejsce. <laughs> Lecimy. Ja myślę, że gdzieś bliżej właśnie, żeby wszyscy byli bliżej siebie. Będzie lepiej po prostu. Jeden jest tu, drugi jest tu. Tamtą wysepkę chciałbym sobie przejąć, chociaż wiem, że będę mógł zmienić to wszystko. Potem. Jakby tutaj. Może tu będzie chciał. Okej, niech tutaj będzie. Idziemy za Tomem. Y. Dobra. Czyli Y zbieram. Okej, wszystko jasne. Jakby to jest moje pierwsze podejście do serii. Więc mam nadzieję, że będę zadowolony. No, może zebranie trochę więcej mi nie zaszkodzi. No, tutaj jeszcze leży. O. O nie. Nazwa wyspy. Czat. Potrzebna pomoc. Nie, total drama nie robimy. Coś takiego miłego. Maze of Mayonnaise. O nie. <laughs> Wiem.
To jest całkiem miła nazwa. Dla mnie. Blisko majonezu, ale... No. Nie, chyba może być tak. Okej, patrzymy pomysły. Pvlg zaproponował mustard. Wszyscy się zgodzili. Nie wiem, czy jeszcze jesteś Draconis, ale zobacz, jak się nazywa ten... Jak się nazywa ta postać. <laughs> I gra przydziela jedną z 300, znaczy dwie z 300. I dostałem akurat jego. <laughs> Lampę dostałem, nice, okej. Mogę włączyć, wyłączyć. Nie wiem, czy jest jakiś szybszy sposób na to, ale póki co poradzę sobie tak. <laughs> Mam nadzieję, że mi gry nie wyłączyło teraz. <laughs>
ソンルクイルリパンルメチャオインザルゲンクセアイクロンライズ
A.
サクルサレナイクラビンユンルパウインワズルスパチャンサワルワイルパイクロイグユノンリングルビリングセアイパクデルビリグイェイパテイヒルナクルリンザオルビーグパヨロンブングナインソルユカナメクルデルタログザイラムンジクイズワルイズセアビルイパクパクズイェイパンフンドザパクパクツリヒンガナルグアイドイルルイセルフマルメリールパンクパパユルメカクタヤヌナイルオンジパナクトゥジャビルリスキユリグジダンダイパウルナノフューチャーリズムフレルズイタクチャーチンイアイマイヤクスクリクルウニュキリリリカピパチナ。
Wait, co? Dobra, okej, czyli jak teraz się budzę, to już jestem jakby zsynchronizowany z moim czasem. Dobra, niech będzie włączone. <laughs> Mogę robić co chcę, super. Mogę wyjść z minusem, okej. Teraz się przejdę do nich, zobaczę, co oni tam mają u siebie.
Okej. Ciekawe, ładne. Co tam? No jasne, że ta czapka. Fajnie, że oni zauważają takie szczegóły. Nook Shopping. Uhuhu. Dobra, ale i tak nie mam kasy, więc jakby wyloguję się. Co tam? Pogadajmy. Okej, czyli można jakby pozbierać listki i potem je sprzedać. W sensie on tak miał robić, ale w sumie to nie jest głupi pomysł. Posprzątać tu trochę mogę zaraz, żeby to miejsce było trochę bardziej przyjazne. Czemu nie? Czemu nie? Co ja mam? Tą wędkę mam w końcu, nie? Żebym jeszcze się rozejrzał, jak ryby łowić. Tu jeszcze patrzę na ten okolice. Nie wiem, jakoś przez tą wodę będę musiał sobie potem przejść. Nie wiem, jakiś mostek pewnie trzeba zrobić czy coś. I zarzucam jak? Dobra. Zebra toolkit. No to łowienie w sumie jest proste. Okej, dobra. Dab. <laughs> Okej. No i sprint w końcu ogarnąłem. Nice. Szkoda, że mi tego wcześniej nie powiedzieli, ale może być. To tu jest lotnisko, no ale na razie to mnie nie obchodzi. Na razie bym posprzątał sobie wyspę. W ogóle ładnie ta gra nawet wygląda. Podoba mi się, jak wygląda trawa, że jest złożona z takich trójkącików. Ale w sumie co mam mówić, jak teraz zbieram te kawałki, listki i tak dalej. Ostatnio u mnie od mojego dostawcy była dość spora awaria, co wpłynęło tutaj na transmisję kiedyś. Zresztą to było niedawno, no co ja gadam, 2-3 dni temu.
To w całej Polsce. Patrz, Antonio zapamiętałem, a ten jak się nazywa? Coś Mary jakaś, coś? Zaraz zobaczę. Mira. Byłem blisko. No, jak jest w Orange'u? Nie wiem. Jakby to jest... Nie mam jakby styczności nawet. Jestem w innej sieci akurat, jeżeli chodzi o telefon. Więc dużo nie wiem. Dobra, już prawie tą część wyspy wyczyściłem z tych listków. Ciekawe, czy mogę przesunąć jakoś to ognisko, bo jakby troszkę... Ej, mógłbym. Chyba. Nie? Nie, nie mogę. Okej, dobra. Teraz jest zainteresowana. Dobra, jakiś karp. Aha, zgasiłem. Okej, czyli jak zgaszę lampkę, to jednak nie ma wpływu za bardzo na ten. Chyba na namiocik. Okej, to dobry znak. To zapalę tą. Skoro dostałem. Oj, nie chcę jej tak przesuwać. <laughs> No, gierka na razie wydaje się bardzo przyjemna. Idealna dla mnie. Cieszę się, że jakby zaczynam tą przygodę z crossingiem. Jakiś pająk w ogóle tutaj się pojawił. Ciekawe. <laughs> Delta UB. Co to jest za... Co to jest za nazywanie? Co to jest za przerabianie nazw? Ja nigdy tego nie rozumiałem. Dlaczego w ogóle ludzie chcą przerabiać jakiekolwiek nazwy? <laughs> Nie wiem, znaczy to jest śmieszne trochę, ale to jest takie dla mnie, no dobra, przerobiliście nazwę i co? Ale to w ten sposób chcesz jakby obrazić tą gierkę, czy jakby cieszyć się razem z jej sukcesem, czy nie tylko gierkę oczywiście. Jest takie sobie, o, powiedział, haha, Delta UB. Bawi głupim brzmieniem. No, okej. Troszkę mi pomagasz to teraz zrozumieć. W ogóle do każdej ryby zauważyłem, że jest żart. <laughs> Żart słowny dołożony.
Czas w tej grze jest tak jak w prawdziwy czas. Zobacz, jest pokazana 12:46 AM. Czas w tej grze właśnie, to jest właśnie ciekawe, że czas w tej grze leci dokładnie tak jak dokładnie tak jak w życiu, nie? Dlatego jest noc w grze. Między innymi. I tam jakiś w tle, co jest? Tak jakby na baloniku coś leci. <laughs> Ale nie, jakby widać tylko cień. O tu. Co to jest? Co to jest? <laughs> Nie mogę tam dojść, bo jakby nie mam mostu, ale... A. Tyle rzeczy jeszcze nie wiem. I też za wcześnie teraz. Okej, czyli jak mam jakby mocniejsze wibracje w padzie i troszkę jest jakby dźwięk intensywniejszy odgłos, to wtedy zgaduję, że już mogę łapać. No załóżmy, tak jak mi poradził mój dobry sąsiad Antonio, spróbujemy sprzedać tylko to. Tylko to. 990. Okej. I mniej więcej tak wygląda tutaj sprzedawanie rzeczy. Dobra. I tu mam tą Wikipedię rybek i tak dalej, tak? Wow! Co jest? W tej grze ta rybka będzie dostępna przez jakby do listopada, potem nie ma jej w zimie. Czyli nie ma jej w zimie, a na wiosnę znowu wraca. Wow. <laughs> Coś pięknego. Chwila, motylek, motylek, motylek. Moment. Ale już mam mało miejsca. Proszę bardzo. Ćma. <laughs> O, okej. Dobrze wiedzieć, że mogę się przełączać jakby strzałkami pomiędzy... Dobrze, że gra mi o tym powiedziała. <laughs> O, pieniądze nawet można znaleźć. O.
Następnym razem będę uciekał. Albo próbował złapać w sumie. Bo jak mam w sumie tą siatkę, to może będę jakoś w stanie to zrobić. Zobaczymy. W sumie lepiej być przygotowanym na to. Ale jest pająk jakiś teraz. No, tylko zepsułem oczywiście i nie złapałem. Okej, czyli muszę być gotowym zawsze na takie rzeczy. Nie. <laughs> Y, okej. Jakby sterowanie to jest coś, do czego jeszcze muszę się przyzwyczaić. No dobra. No idealnie. Jasne, że tak. Idealne miejsce. This spot reserved for brother's tent. Czyli co, jakby on tutaj się dopiero będzie później rozwijał, tak? Że jakby ja nie mogę tutaj nic zrobić. Tu jeszcze nie byłem w sumie. Tam zaraz pójdę. Chciałbym się przejść w sumie do Antonio. Tak, jakby ugryzł mnie ten... <laughs> Jest trochę za późno. Wow, to jest jakby dopracowane dialogi, nieźle. <laughs> Co to jest za pytanie, czy można zginąć w tej grze? Da się uciec w ogóle? No. Złożę ryby, bo póki co nie wiem na razie, gdzie mogę przechowywać wszystkie inne rzeczy. Więc wszystkie niepotrzebne ryby póki co... <laughs> Więc wszystkie niepotrzebne ryby póki co odkładam tutaj. Znaczy, wiem, że mogę wypuścić albo sprzedać, ale póki co nie wiem, może jeszcze jakaś się przyda do muzeum, nie? Bo nie wiem w sumie, które się tutaj powtarzały, które nie. <laughs> A zgaduję, że do muzeum będę chciał sporo rzeczy wrzucać. Więc zostawiam na później. I co, mogę zapisać i wyjść, chyba.
Robimy zapis. Nie, po prostu nie wiem, chyba się nie trzeba kłaść spać, ale co tam. Będzie fajnie, jak tak zakończę. <laughs> I co? I no, do zobaczenia na kolejnym, mam nadzieję. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Na razie, na razie. <laughs>